Cześć, witajcie, z tej strony GrauinPL. Witam was w nowym odcinku, w którym przedstawię wam pełną listę zmian w wersji 1.8. Zapraszam do oglądania. Jeśli ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę lub subskrypcji, więc zaczynajmy! W wersji 1.8 pojawiło się bardzo dużo nowych bloków. Obok kamienia możemy znaleźć losowo generujący się granit, dioryt i andezyt. Możemy z nich wykonać polerowany granit, polerowany dioryt, a także polerowany andezyt. W nowej aktualizacji 1.8 zagościł także blok szlamu. Działa on jak trampolina. Spadając z dużej wysokości nie otrzymujemy obrażeń. Blok gąbki uzyskał nowe zastosowanie. Dzięki jego użyciu możemy osuszać teren. Jego tekstura zmienia się wtedy z bloku gąbki na blok mokrej gąbki. Zastosowanie dostał także czerwony piasek, który można zdobyć w biomie Mesa. Możemy z niego otrzymać czerwony piaskowiec, rzeźbiony czerwony piaskowiec, gładki czerwony piaskowiec, schody z czerwonego piaskowca oraz półpłytkę z czerwonego piaskowca. Twórcy aktualizacji urozmaicili także ziemię. Obok zwykłej ziemi możemy także spotkać jałową ziemię, na której trawa nie wyrośnie. Dodane zostały bloki, które mogą upiększyć nasze budowle. Żelazny właz, który można otwierać tylko za pomocą prądu płynącego z redstone. Sztandar, który może być koloru każdego barwnika. Masz zawsze problem z porządkiem skrzyni? To właśnie coś dla ciebie. Stojak na zbroję. Znudził ci się jeden odcień płotka? Od teraz można zrobić inny odcień w zależności od użytego drewna. Tak samo z furtkami. Nowością są także drzwi, które inaczej wyglądają w zależności od użytego drewna. Od teraz za zabicie owcy dostaje się surową baraninę zamiast surowej wołowiny, jak było w wersjach poprzednich. Nowością są także nowe struktury wodne, które strzeże nowy potwór Guardian. Struktury wodne zbudowane są z pryzmarynu, z cegły z pryzmarynu, ciemnego pryzmarynu oraz latarni morskiej. Są to także nowe bloki. Nowe stworzenia zawitały także do nowej aktualizacji. Są to endermite'y oraz króliki. Wprowadzono także możliwość kraftowania omszałego bruku oraz omszałych cegieł. Pękalne kamienne cegły możemy stworzyć, przepalając je w piecu. I to tyle, jeśli chodzi o ten przegląd. Jeśli się spodobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę lub subskrypcji. Trzymaj się, cześć, na razie.